Hej, siema, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać maszynkę, nietuzinkową maszynkę, ponieważ będzie to magazynek e, autoload, autoloader, e, jak to się mówi, z potencjalnym, z potencjalnymi uszkodzeniami na magazynek wynoszącymi sześć tysięcy czterysta. Powalony projekt, Sa-, sama maszynka prezentuje się tutaj w taki o następujący sposób i zaraz przejdziemy sobie do wszystkich parametrów, ale jak widzicie, to tutaj już na, na sucho, na papierze możecie zrobić z tego cztery tysiące D P M bez żadnych modułów. E, także co? Sama maszynka ma szesnaście pocisków, brzmi to absurdalnie, brzmi to naprawdę absurdalnie. Taki mocniejszy wódek to będzie, pewnie. <laughs> Ponadto alfa, średni damage na strzał to czterysta uszkodzeń, czas przeładowania sześćdziesiąt siedem sekund, bardzo długo, ale no patrząc na uszkodzenia, e, tutaj na magazynek to je-, jak najbardziej zrozumiałe. Ponadto mamy tutaj trzy sekundy pomiędzy pociskiem, więc to też jest taki fajny odstęp, nie będziemy się jakoś bardzo długo klipać, chociaż patrząc na, na to, że ma aż szesnaście pocisków, to może być różnie, ale jak się do kogoś dorwiemy, to sfarmimy przepotężnie. Tutaj mamy jeszcze rzut na maszynkę z drugiej strony, Wy-, przypomina to bardziej Artę niż, e, T D K, e, tak na dobrą sprawę. E, i co? Ponadto myśl, myślę, że, e, jakby omówimy sobie te wszystkie parametry tutaj, bo jest jeszcze ich kilka ciekawych. Co to będzie? Nie wiem do-, dokładnie na, na czym to polega, e, ta mechanika. Plus mamy mechanikę jakąś turbo, więc może być to dosyć interesujące, ale spójrzcie na co ono działa. Działko bardzo fajne, e, bardzo szybko skupia, więc to będzie taki typowy glass cannon. E, fajna sprawa, H P też to nie ma wcale, wcale jakoś mało, patrząc na platformę tego czołgu. tysiąc osiemset H P to nie jest jakoś bardzo mało. Mm, i co my tutaj tak naprawdę mamy jeszcze ciekawego? No camo to to nie ma, a czyli ten czołg będzie miał jakby turbo? Nie, nie będzie mieć turbo, po prostu w parametrach tak to jest opisane. pięćdziesiąt pięć na godzinę, więc bardzo szybki. I chciałem jeszcze zobaczyć sobie stopń opuszczania. E, depresja działa sześć stopni, elewacja działa dwadzieścia, więc do pogrania na wieży to to na pewno nie jest. Myślę, że pancerza też nie będzie mieć. Także ci-, ciekawa maszynka, możecie napisać mi w komentarzach, co uważa, co uważacie na temat takich czołgów, czy to jest rzeczywiście dobry pomysł, by w ogóle robić takie maszynki, czy jest miejsce w World of Tanks na takie czołgi. Ja uważam, że byłoby to bardzo ciekawe i chciałbym to z-, to naprawdę zobaczyć, e, u nas. A więc tak, żeby było tak bardziej tematycznie, to postanowiłem, że pogram sobie też francuskim magazynkiem, może nie, e, szesnastoma pociskami, ale sześcioma, e, więc pograłem sobie Fochem B, e, na jakimś tutaj fajnym zestawiku. Rozdam tylko jeszcze perki, żeby nie, nie zapomnieć. Myślę, że zrobię coś takiego. Lubię tą praktyczność, te jakby szybciej odnawialne zestawy bardzo fajnie działają. <clears throat> Ponadto co, ramię w ramię może się przydać, być może, e, z jakimś T D-kiem w mieście będziemy grać w parze.
I tutaj się zastanawiam. Zastanawiam się, czy nie zrezygnować z maskowania akurat, ponieważ ja tym i tak raczej będę jeździć na bliski dystans, a te wszystkie perki po strzelaniu mi się bardzo przydadzą, więc wrzucimy to w taki sposób. To się przyda, to się przyda, to się przyda. I tutaj tak samo zastanawiam się, czy też nie zrezygnować z maskowania, ale na trzech załogantach bym zostawił. Ta jazda terenowa się przydaje, wiecie, takie utrzymanie prędkości w terenie umiarkowanym może być spoko, ale chyba z tego zrezygnujemy i zastanówmy się tutaj. Być może w tym momencie e, zrobię to w taki sposób. Intuicja mi tu nie będzie potrzebna w żaden sposób. E, walka z zwarciem może się przydać, ponieważ tym czołgiem no właśnie tak raczej starałbym się je jeździć na heady. Le lecimy z... Dobra, mamy już pierwszą bitwę. E, zastanawiam się, co możemy tutaj zrobić takiego ciekawego, interesującego, ale no myślę, że nic innego poza graniem zamku no nie wchodzi tutaj w grę, ponieważ jesteśmy właśnie foszem. Na chatek nie pojadę, nie mam tam wieży, nie mam platformy, by tam pograć, tak, że kierujemy się na ten zamek. Redshire, jak dla mnie mapa do zmiany osobiście. E, kilka rzeczy bym tutaj pozmieniał, patrząc na to właśnie, jak bardzo tunelowa e, jak bardzo tunelową mapą stała się właśnie ta e, Redshire. Także pociśniemy na zamek, być może tam jakiegoś meda złapię albo coś takiego. I tutaj mamy tak, tak naprawdę mamy identyczne punkty wytrzymałości tym foszem jak właśnie na tym T D ku, którego wam pokazywa-, pokazywałem we wstępie, ponieważ fosz na papierze ma tysiąc osiemset. No, no tutaj oczywiście przez to, że używam H P, to dało mi troszkę więcej. Plus oczywiście z polowych jeszcze można dorzucić. Także ogólnie no ten nowy T D naprawdę <laughs> może być mocny, może być mocny. Jakby wyobraźcie sobie maszynę, która ściąga dwa mausy na klipa praktycznie. To, to jest powalone dla mnie. Kiedyś dla ludzi było nie do zrozumienia, jak Wutek był w stanie ściągnąć jednego mausa, a tutaj wy jesteście w stanie ściągnąć dwa mausy praktycznie na klipa. E, więc robi robotę. Zagramy jakoś tutaj na zamku e, i zobaczymy, co będziemy w stanie z tego wykombinować, uciłać. E, Obiekt siedem siedem siedem. Hmm. Bo boję się tych czołgów z lewej, bo ogólnie bym podjechał pod niego i po prostu mu wpakował magazynek. Ale ze względu, że jest tak dużo czołgów na lewej stronie, to delikatnie się cykam. E, może po prostu poczekam, akurat granie foszem często tak wygląda, że po prostu trzeba wyczekać odpowiedni moment. No i się wlać z klipem, nie? Dać te sześć pestek. E, mam nadzieję, że będzie mi dane pograć tym nowym T D kiem. E, może na R U mi się uda pograć, czy, czy coś takiego, e, ponieważ to e, w, wygląda on bardzo ciekawie. Wiecie, jeśli ktoś z was grał tak naprawdę tym W T-kiem, który był w swoim prime i miał te ile? Sześć pocisków, nie? No, z tego co pamiętam. Dobra, traczek.
Czekam, a, aż on zestaw zużyje, by go na permat dać. Ej, znowu nie odpaliłem gry w trybie bezpiecznym i znowu zap- zapomniałem odpalić grę w trybie bezpiecznym i byłem w szoku, że zadaję mu strzał, który świeci się na zielono bez uszkodzeń. No i miałem takiego laga mózgu, ale dobra. W takim razie po tej bitwie znów giereczki będę musiał zre- zresetować. Wkurza mnie to o, osobiście, ponieważ e, czy te pliki gry, już wyczyściłem te stare właśnie foldery e, nieużywane. Się e, z modów i dla modsów, bo tak, bo tak trzeba to usunąć. A mimo tego muszę ciągle tą grę odpalać w trybie bezpiecznym. Denerwuje mnie to strasznie, ale no cóż, takie życie, co nie? Takie życie, takie życie. T pięć cztery, lodóweczka wygląda całkiem apetycznie, to to muszę przyznać. O, jest jeszcze pat Patton the Tank. Mm. Ta lodówa żyje ogólnie i to jest bardzo ciekawe, że on przyjmuje uszkodzenia nawet. Ale wygląda się... A, nie, nie on już zginął. Ja cię kręcę, to mi się tak myli teraz. Przez to. Dobra. Ciśniemy W w T pięć cztery. Może Patton the Tank złapie, a Patton the Tank się rozpłynął. E, więc ogólnie bardzo ciekawie. No, jedna pestunia, druga pestunia, ziomek w garażu. Oh. I jestem ciekaw, ile dni to zajmie Wargamingowi, by naprawić tego buga właśnie po wypuszczeniu aktualizacji. Ale no, jak widać, chłopaków się nie śpieszy, mają wolne chyba. I z tego, że piątek mają wolne. Się dla was to już sobota. Ale piąteczek to lepiej się piwko napić, tak? W pracy niż na coś tam robić, jakoś pracować. Oj, ty, z tym zawodnikiem mo- może mieć delikatny kłopot akurat. Damy mu jeszcze jedną. Dobra, dobiłem. E, trzy tysiące siedemset. No i fajna bitewka. Ja, ja osobiście bardzo polecam tego Fosza. Mocny. <clears throat> To to muszę przyznać, że mocny, mocny. E, jak dorwie się do kogoś, to ładnie może wyssać te uszkodzenia, te punkty wytrzymałości. E, ale brakuje mi takich czołgów, nie? W sumie jak Wutek czy coś takiego. <clears throat> Taki no, rzeczywiście magazynek, który jest w stanie ściągnąć inne dziesiąte tiery na klipa. Br- brakuje mi tego. W sensie Foch oczywiście ściągnie taką, me taką me medę na klipa czy coś, ale to nie jest to samo. To nie, to nie jest to samo, no jakby sfarmić Mausa na magazynek, co nie? I, i jak tym starym Wutekiem, co miał sześć pocisków po pięćset trzydzieści.
E, no i ogólnie spoko gra. E, pokażę wam jeszcze wyniki, będę musiał zresetować wocika niestety. Dalej mam zatkany kinol, ale jest delikatnie lepiej. Także w porządku. I, i myślę, że to był topowy wynik tak naprawdę w drużynie, nie? cztery tysiące siedemset. No, fajna, elegancka bitewka, czternaście na czternaście. Dobra, mamy kolejną bitewkę. Tym razem, no, w bardzo niefajnym matchmakingu, ponieważ cztery lighty i aż dwie arty, plus na słabej mapie, jaką jest Zatoka Rybacka, ponieważ tutaj nie ma zbyt wiele możliwości. Do skrócenia dystansu owszem, a Foszu lubi, wiecie, na bliski dystans dorwać kogoś na tą gąsienicę, czy coś takiego, także no będzie trzeba tutaj na, na pewno pokombinować, nagimnastykować się, ale zobaczymy, jak to będzie. Mm. Liczę, że takiego Mausika dorwę. Się mieście na dobrą sprawę to cztery czołgi będą tylko Maus, Rhino, być może Jagoda i prawdopodobnie Badger. Chociaż znając tych graczy randomowych, to na jeden dwa taka Jaga też może pojechać. E, także nie wiem, może jakoś skrócę w te miasto, e, czy coś takiego podbiję pod ich budynki, e, pod ich część miasta, ponieważ no, nie chcę, nie, nie chcę mi się jakoś tutaj kampić. Widzę, że Bezeta e, pijana, no i po budynkach jeździ. Mm, jedzie Jaga do miasta, jedzie Rhino. Myślę, że mój Ebert zrobił na tyle dużą zadymę, że do tego miasta tak naprawdę na spokojnie sobie jestem w stanie skrócić. Być może dostanę jedną pechę od Mausa. Mam nadzieję, że nie. E, mam nadzieję, że nie zdąży we mnie strzelić. Bardzo fajnie. No i tak naprawdę już jestem na fajnej pozycji agresywnej, bardzo agresywnej. E, więc jeśli ktoś tutaj na mnie wychyli, to prawdopodobnie go tutaj dziobniemy za dwa tysiące. E, najgorzej oczywiście, gdyby Jagoda na mnie wychyliła, to wcale nie będzie mi jakoś do śmiechu. Ale kurczę, szczerze, jak dla mnie Wargaming by mógł przerobić tą mapę, że nie jest tylko tędy wjazd, ale też tu by mogli jakiś most dodać, czy coś takiego, żeby była po prostu opcja też dojechania agresywnie pod to miasto, ale nie tylko jedną częścią, nie? Gdzie, tak, gdzie tak naprawdę czołgi się mogą wcelować i tyle. Mm, ta Jagoda chyba strzeliła. Ta, strzeliła Jagoda, także skupiłem sobie peseczki. E, Lino po mojej lewej. Ciekawe. Dobra. Może się odbije. Dał mi dwie, jeden, sześć, on dał mi dwie, więc to tak wymiana nie aż taka fajna. E, moja arta w ogóle jest niebieska, także też ciekawe bardzo. E, Nie, nie jakaś bardzo korzystna, ale uważam, że, że i tak jest spoko. Mm, tylko chyba nie zdążyłem przeładować. Wiecie, tym nowym T D-kiem, gdybym tutaj wjechał, to wiecie, jak, jaki to byłby rozjazd? <laughs> Jaki to byłby rozjazd? Ściągnąłbym jagodę na klipa, całe Rino i jeszcze bym mouse dziawno. Ej, w sumie marzy mi się, by zrobić coś takiego. Kurde, to by takie fajne było. Mm, gdzie, gdzieś tutaj był mausik, także... O, jest mausik. Jakoś się schował za budynkiem. Ryciarz. A po dolnej płycie go sklipuję, bądź ewentualnie po policzku. Cyk. On się nie kontuje nawet. To, to jest taki mausik w stylu yy, ja nie potrafię się kontować, więc jakby no i się patrzę na was i tyle. <laughs> Oj, a, ale borowik. Ale ciekawa bitwa. To może być bardzo fajna, elegancka bitewka to może być. Mm. Przelatujemy sobie jakoś na bazę. E, myślę, że jestem w stanie tutaj jeszcze bardzo dużo uszkodzeń naklikać z tej bitwy. Ogólnie bardzo szybko jakoś mi drużyna zginęła, co nie? Tak, wjechałem tym miastem, e, już się cała drużyna skończyła gdzieś na jeden dwa, mi ziomki padły, grille mi zginął. No ja, ja nie wiem jak to jest, ale ledwo co zdążyłem dwa magazynki przeładować i już nie mam teamku. Także bardzo ciekawe, interesujące. A, ale spójrzcie, że ten Foch akurat tak śmiga około tych pięćdziesięciu pięciu na godzinę, więc y, można sobie wyobrazić moc tego nowego T D K francuskiego właśnie. Skoro on też pięćdziesiąt pięć y, śmiga, a ja tutaj mam turbo, nie? Więc bez turbo byłbym wolniejszy. Więc jeśli na tamtego T D K wrzucić by turbo, y, to naprawdę mo- może być niezła, niezła bestia z tego. Jakoś tak to będę musiał wyczekać tą bitewkę. E, pytanie, ile H P ma Tesak? No nie, prze... nie wiem, boję się klikać reload. Mm. E, dobra, mam też spota, także jest bardzo niefajnie, niefortunnie. O, chociaż jest ziomek. Dostał jednego gonga, dostał drugiego. Gdybym go dobił, to może mi się uda nawet sztuczkę zrobić i przeładować kolejny magazynek. Dobity. Moja arta jeszcze żyje. E, I postaram się tutaj ogólnie zrobić takiego fi- fiflaka pełnego, e, się, się schować. Tutaj ogólnie można wjechać, panowie. No to jest bardzo ciekawa sztuczka, którą wam polecam, by po prostu znać, ponieważ czasami można przeżyć wokół tego kamyka, można po całej długości jeździć z tej strony na tą i tak dalej, i tak dalej, więc serdecznie polecam, by się nauczyć takich rzeczy, ponieważ to dało mi to czas, by sobie przeładować cały magazynek, więc jakby spoko.
Yy, dobra. Teraz muszę tylko wyjechać. I damy jeszcze klipa. Nie, więc to była taka tajna pozycja. Owszem. I, I dzięki temu tak naprawdę na dobrą sprawę byłem sobie zrobić, byłem w stanie jeszcze zrobić trzy pechy. Szkoda, że tak każdy się obrócił na mnie, <clears throat> ponieważ od razu cztery czołgi się sfokusowały na mnie. Szkoda, szkoda, ale miałem już tutaj takie bitwy, że po prostu ktoś mnie olał i ja wjeżdżałem na plecy. Tutaj też akurat było o tyle niefortunnie, że po prostu mm, ten grillem mnie spotnął na proxy, ponieważ tak by się z z zastanawiali, gdzie jestem, gdzie się rozpłynąłem, co nie? Więc ogólnie takie borowiki często są w szoku i fajnie znać takie, mieć parę asów w rękawie. Fajna bitewka, sześć siedemset, no ten Foch naprawdę ładnie rzeźbi, dziewiętnaście na dziewiętnaście, drużyna się tutaj nie popisała kompletnie, więc zagramy. Mamy już kolejną bitewkę, tym razem na stepy w szturmie. Bardzo lubię stepy w szturmie i ja ogólnie jestem fanem szturmów. E, także pojedziemy sobie tutaj jakoś za tory, e, spotkamy się na tym rogu z czołgami e, prze przeciwnika, postaram się takiego trapa zrobić tam, e, czy coś wychylić w odpowiedni moment i na tym tak naprawdę polega granie foszem. Hmm, kurczę, szkoda, że Wargaming nam no, nie przedstawia tak wiele no, nowych maszynek. W sensie jest dużo nowych czołgów, ale zazwyczaj to są premki, a nie jakieś dyszki właśnie, czy, czy coś takiego, więc no z chęcią bym zobaczył co, co, coś nowego yy, i uważam, że dawno nie było żadnego takiego O P czołgu, ponieważ ja osobiście wolałbym mieć same O P czołgi w grze niż na przykład same słabe, ponieważ tymi słabymi się nawet przyjemnie nie gra, a tak wiesz, jeden O P czołg kontruje drugi O P czołg, więc chętnie bym zobaczył coś takiego, wiecie, ten Tedek nowy, to tam też jest reload minuta, nie? Ponad sześćdziesiąt sekund i jak dałem wentylację, to delikatnie to skrócimy, z perkami też to delikatnie skrócimy. E, patrząc na to, że my mamy ten, tą nową załogę, na serwerze ziomeczki tam nie posiadają, także byłoby to dosyć interesujące. No i zobaczymy taką maszynę, kurde, szesnaście pocisków po czterysta. Nie wiem, czy szesnaście to nie jest przesada, ale no cóż, ja tam lubię. Także ustawimy się jakoś tutaj, nie będę, a, a kino zatkany, nie będę specjalnie dojazdu spotować, ponieważ liczę na to, że ktoś podjedzie, się poczuje i wtedy po prostu wjadę i go rozgromię, ponieważ go zdominuję, ale chyba nikogo, nikt nie zrobi takiej sztuczki. Sprawdziłem, czy, czy kogoś tutaj w krzaku nie ma. E, dobra, ktoś jest tutaj w krzaku. E, chciałem to sprawdzić specjalnie, ponieważ wiecie, gdybym wyjechał i często jak są na przykład lodówki w bitwie, to jak chcecie sobie skrócić, to często wam ktoś huknie bombę. E, więc pytanie, co tutaj może być? Być może jakaś V Z. Mm, o, <laughs> właśnie. Być może jakaś V Z właśnie. E, tego się spodziewałem.
No V Z T mają nawet przestrzał. Nie wiem, czy kolega tak może tam stać, szczerze. Jakby po, pozwólcie, że się wysmarkam, ok? Bo i tak w tej bitwie się nic nie... Dobra, dzięki. <laughs> Więc się wysmarkałem. Nie, zastanawiam się, czy nie przeładować tego magazynka. Tutaj na szczęście w tym foszu reload zajmuje jedyne trzydzieści sekund. Więc, więc to jest tak całkiem przyjemnie. Mm, dobra, a trójka strzela, więc myślę, że to jest mój moment, w którym mogę troszkę za, z, yy, zawojować i rozdać te pociski. Myślę, że wcisnę mu e, wszystkie pechy. Mam nadzieję, że trójka... No, gdybym nie wcisnął tej ostatniej, to prawdopodobnie by zdążył się schować, ale chciałem go po prostu dobić, by później mi jakoś nie wadził specjalnie. Także ładujemy aktualnie. E, jeśli trójka się zbliży, to ma garaż. E, no i to to jest to. E, Foch e, na randomie jest bardzo mocny. Bardzo dużą jakby część czołgów kasuje po prostu na klipa, nie? Czy właśnie takie T D ki, które nie mają zbyt dużo H P, bo trójka no nie ma dużo H P. Mm, więc na spokojnie to magazynek, na magazynek można ściągać. Niestety magazynki aktualnie w wocie mają o tyle ciężko, że nie e, ściągniecie na traka, e, nie, nie dacie permatraka jednym strzałem, je, jeśli ktoś ma tego boosta do H P, tak? Mm, jeśli ktoś ma te dodatkowe punkty wytrzymałości do gąsienic, to niestety nie da się tego zrobić. No chyba że ktoś polował jakiś zdupczy. Na randomie akurat często się tak dzieje, ale na turnieje Foch jest naprawdę bardzo ciężką, wymagającą maszynką. E, no i co jeszcze? Poczekałbym jeszcze. Akurat to jest taka bitewka, że nie chcemy tutaj mieć ciężaru gry na sobie, tak? Foch nie jest maszynką, która lubi zbierać te uszkodzenia. E, zastanawiałem się przez moment, czy nie wychylić, ale jakby z tej perspektywy to wygląda tak, jakby on był bokiem, ale patrząc na to, że Foch jest niżej, e, to dużo go nie widziałem. I na gąsienicę prawdopodobnie bym go nie złapał. Oczywiście jeśli bym wychylił i dał mu sześć, to byłoby super, ale to jest ba bardzo, bardzo ciężkie. E pięćdziesiąt M zajął fajnie środek, ale on tak, tak naprawdę zostanie e, rozgromiony przez Czarfutura mo mojego i całą resztę medów.
Jakże ziomek się delikatnie poczuł, albo no nie, przy, nie przeczytał mapy do końca. Dobra. E, nie chce mi się już tak stać. A akurat e, na randomie cierpliwość jest bardzo ważna, wskazana, ale nie lubię jakby, w sensie nie chcę wam nagrywać nudnych bitewek. E, wolę jak, jak coś się dzieje. Wy pewnie też wolicie, jak coś się dzieje. Więc skrócimy tutaj jakoś dystans. V Z nie ma, bo nie mamy, nie mieliśmy spota. Zrobiłem znowu to samo co przedtem. I, i może kolega nie ma H P na E trójce, więc ma garaż. Oj. Źle pocelowałem delikatnie i to się może zemścić. A Almego, właśnie to jest niewożenie tych e, H P-ków na E trójce. Tak to się kończy, że dostajecie permatraka i jesteście w garażu, więc no jednak polecałbym dla zioma się zastanowić, czy nie warto by było wrzucić ty, tego boosta do H P. Mamy jeszcze piętnaście sekund. E, V Z może dziabnę. Akurat to jest bitwa taka na, na pięć tysięcy, o, około pięć tysięcy tu mogę zrobić. E, dobra, V Z nie ma. Tiger Mouse gdzieś jeszcze był. Nawet zastanawiam się, czy nie olać tego S T R V-a, ponieważ no całe H P jest na Tiger Mouse i na W T ku, więc może go oleję. E, I dzięki temu będzie, będę w stanie zrobić troszkę więcej uszkodzeń. No i to był całkiem, całkiem płytny plan. Mm, wklipiłem Tiger Mouse'a sobie. Piniata z H P, piękna sprawa. Zatrzymał się jeszcze. Zatrzymał się jeszcze, by dostać kolejnego gonga, no. Wspaniały zawodnik, szczerze. Robin Hood. Robin Hood World of Tanks. Bitew losowych. sześć tysięcy siedemset. Mocny foszyk. Mocny foszyk. E, mam już całkiem spore doświadczenia tą maszynką, bo czy na turniejach gram, e, czy właśnie na randomie też mam całkiem sporo bitew rozegrane. Pamiętam, jak właśnie głównie foszem robiłem ten challenge, że tam milion damage'u chyba dwadzieścia cztery godziny i naprawdę ładne bitewki mi, mi tym czołgiem wchodziły, więc taki to był materiał, możecie napisać, co uważacie o właśnie tym nowym, nowym T D ku, czy taka maszyna powinna w ogóle wejść do World of Tanks, ponieważ no te sześć tysięcy czterysta damage'u w klipie jakby brzmi absurdalnie, więc tak naprawdę zakończę ten odcinek w taki sposób. Dzięki wielkie. Mam nadzieję, że bitewki się podobały. sześć tysięcy z trzech bitew, więc całkiem fajnie nam siadło. Dzięki wielkie, trzymajcie się i miłego dnia. Siemano.